Hejka kochani, witam Was na moim kanale, a dzisiaj sobie zrobimy ostatni trening przed moim wyjazdem w góry. Dzisiaj będę jeździła na Lagunie, założę jej właśnie ogłowie z wytokiem i zrobię Wam takiego timelapsa, jak właśnie ją przykuję. Ja już Lagunę mam przyszykowaną i możemy ruszać na trening. Zanim zacznę trening, pokażę Wam moją piękną konstrukcję, ponieważ oczywiście, że nie naładowałam telefonu i muszę sobie jakoś radzić, <laughs> więc wzięłam przedłużacz dosłownie do stołu, podłączę teraz tutaj ładowarkę do telefonu i jak będę nagrywać, to będzie się ładować. Trzeba być zaradnym w każdej sytuacji. A więc tutaj zaczęłam już sobie mój trening, wsiadłam sobie na Lagunę i zaczęłam sobie od stępa. Dzisiejszy trening właśnie zamierzałam sobie zrobić taki typowo skokowy do metra, ponieważ dawno już z Laguną nie skakałam powyżej metra, więc stwierdziłam, że to będzie właśnie takie dobre przypomnienie. Tutaj na razie mam też ustawione dwie przeszkody na 60 cm oraz są takie dwa drągi na kłus. Na razie sobie właśnie chodzę tutaj stępem, zmieniam sobie kierunki, żeby właśnie przyzwyczaić się do Laguny, bo miałyśmy dosyć długą przerwę w jeździe. Ostatnio chyba na niej jeździłam z dobre 2 tygodnie temu, więc zawsze wolę się do niej przyzwyczaić. Tutaj już sobie najeżdżam na drążki w stępie. Laguna jak to Laguna, boi się dosłownie wszystkiego, ale jakoś udało mi się na szczęście z nią przez te drążki przejść. Zaraz sobie właśnie najadę jeszcze raz na nie, żeby to poprawić, ale niestety nie wyszło jeszcze tak, jakbym chciała, żeby to było idealnie. Jak sami możecie zobaczyć, właśnie tak trochę się jeszcze bała na tych drążkach, ale na szczęście przez nie przeszła. Tu już mam zakłusowanie, zrobię sobie kółeczko kłusa i znowu sobie za chwilę najadę na drążki, żeby poprawić moje ostatni właśnie na nie najazd. Robię sobie też tutaj woltę, żeby popracować nad skręcaniem, nad panowaniem nad koniem. I już tutaj sobie najeżdżam na drążki w kłusie, co wychodzi mi wręcz perfekcyjnie. Tutaj najeżdżam po raz kolejny na drągi i Laguna zahaczyła jednego drąga i zaczęła mi trochę brykać, ale na szczęście szybko udało mi się ją opanować. Tutaj już mam drągi poprawione.
I znowu sobie na nie najeżdżam, tym razem już bezbłędnie. Jest zmiana kierunku, potem jest wolta. Szczerze mówiąc nie wiem, co tu miałam na myśli, ale jakieś takie przeplatanie wszystkiego. Tutaj mam już zagalopowanie. Teraz stwierdziłam, że właśnie muszę sobie przestawić drągi. Ustawiłam sobie je właśnie na galop, żeby zacząć sobie od drągów na spokojnie, żeby właśnie od razu nie skakać takich wyższych przeszkód. I znowu tutaj do kłusa, do galopu i od razu sobie właśnie będę najeżdżała na drągi, po tym zakręcie. I tutaj też wyszło perfekcyjnie. Tutaj właśnie najeżdżając na te drągi chciałam zrobić zmianę nogi, ale Lagunie troszeczkę się coś tam pomyliło, źle zmieniła tą nogę i lekko mi zaczęła brykać. Na tym treningu też sobie popracowałam nad skokami na właśnie tą gorszą nogę, ponieważ Laguna dobrze galopuje na prawo, ale gorzej już idzie z galopem na lewo. Ale myślę, że nie wyszło aż tak źle na tym treningu. Tutaj już był skok na moją lepszą nogę na 50 cm i wyszedł wręcz idealnie. Na razie dobrze było tam z tempem i tak dalej. Teraz sobie już najeżdżam na przeszkodę 60 cm, gdzie też wyszło ok. Na razie sobie galopuję na tą lepszą nogę i kolejny skok 50. 60 też pięknie gładko poszła. Teraz tutaj sobie podwyższam na tą przeszkodę do 70 cm. Drugą tak samo i za chwilę będę właśnie przez nią jechać. Tutaj już jest zagalopowanie i najeżdżam sobie na przeszkodę. Laguna właśnie ma to do siebie, że ona bardzo często mi właśnie ratuje sytuację, ponieważ bardzo dobrze umie wyjeżdżać te różne zakręty, przez co idealnie się dopasowuje do przeszkody i praktycznie nigdy nie ma złego najazdu. Tutaj już jest 80 cm na jednej przeszkodzie. Sobie już zdjęłam drąga, ponieważ trochę się już bałam skakać z drągiem, a tutaj na tej przeszkodzie mam już 85 cm.
I tutaj już sobie galopuję, najeżdżam sobie na tą przeszkodę. Wyszła ona właśnie mi bardzo dobrze i od razu jadę na drugą. Jest zmiana kierunku i najeżdżam sobie właśnie za chwileczkę jeszcze raz na przeszkodę i też wyszło nam praktycznie perfekcyjnie. Tutaj już była zmiana nogi na tą gorszą i zaczęłam sobie właśnie na nią skakać. Jak możecie się domyślić, nie wychodziło to najlepiej, to już widać na pierwszej przeszkodzie, gdzie jest zrzutka. Tutaj taki mały bryczek, ale ogarnam sytuację. Znowu druga przeszkoda, jakoś mi tam wyszło, ale tutaj już coś ewidentnie poszło nie tak. Tutaj już sobie zsiadłam z laguny i znowu postawiłam przeszkodę. Tym razem sobie ją troszeczkę zniżyłam, bo do 60 cm i za chwilę spróbuję właśnie skoczyć to po raz kolejny. I kolejna próba, tym razem już udana. I najeżdżam na właśnie 70. Trochę taki najazd był już niewymierzony, przez tą gorszą nogę strasznie tak skracała przed tą przeszkodą, ale dobrze, że przynajmniej mi się nie zatrzymała tak jak ostatnio. Tutaj już właśnie były te skoki. Ostatni był właśnie już na prawą nogę i stwierdziłam, że sobie już podwyższę. Tutaj mam już 80, którą próbowałam ustawić dosyć długo. A na drugiej przeszkodzie już jest 85. Na takiej wysokości już zazwyczaj sobie skaczę tylko na tą moją lepszą nogę, ponieważ na gorszą już nie dam rady tego przeskoczyć. Tutaj mi właśnie idzie bardzo dobrze, nie mam żadnej zrzutki i próbuję właśnie sobie jeszcze to trochę podwyższyć. Daję sobie drąga i tutaj już mamy 90 cm. Tutaj był idealny najazd, wszystko się zgadzało, przez to właśnie bardzo ładnie wygląda ten skok. I już tutaj mamy tą granicę właśnie metra, na której właśnie na lagunie dawno już nie jeździłam. Jeszcze szybka taka przeszkoda ciut niższa. I już sobie dalej galopuję, żeby dobrze wyjechać właśnie ten zakręt. I najeżdżam sobie na przeszkodę właśnie 100 cm, ale niestety jest zrzutka. Znowu ją ustawiłam i próba numer 2.
Tutaj już wyszło, już bardzo ładnie mi się udało to przeskoczyć. I jeszcze chciałam ostatni raz spróbować właśnie pokonać tą przeszkodę, ale niestety również była zrzutka.
A więc tak, właśnie tutaj próbowałam przeskoczyć metr. Raz wyszło, potem znowu była zrzutka, więc stwierdziłam, że już jej odpuszczę. Zwłaszcza, że po prostu dawno już tego metra nie skakałyśmy. Teraz sobie jeszcze zrobię taki parkurek 2 razy 80. Nagram Wam to właśnie z takiej pozycji a la GoPro.
Tutaj już macie nagrane zakończenie mojego treningu. Trochę sobie tutaj pokłusowałam, pogalopowałam, popracowałam nad lotnymi zmianami nogi na właśnie tych dwóch drążkach. I tak właśnie sobie zakończyłam mój trening. Dzisiaj mogłam właśnie go zrobić o wiele dłuższego niż robiłam wcześniej, ponieważ było o wiele chłodniej niż w poprzednie dni. Ale niestety przez to macie troszeczkę gorszą jakość właśnie oglądania, ale myślę, że nie jest najgorzej. Dzisiaj ogólnie takie podsumowanie tego całego treningu, to myślę, że jestem z niej bardzo zadowolona. Co prawda niektóre te zrzutki, no można na nie przymknąć oko, ale jeszcze nad nimi popracuję właśnie na tą gorszą nogę oraz na tym metrze. Myślę, że po wyjeździe już się od razu za to zabiorę. Tutaj już sobie przeszłam do kłusa, przejeżdżam sobie właśnie przez te drążki. Już tak na zakończenie spokojnie, na luźnej wodzy do stępa. Już sobie tutaj właśnie na spokojnie zakończam mój trening.
A więc my już sobie zakończyłyśmy trening, teraz ją sobie tutaj rozstępuję. Trochę tak sobie pochodzę z 5-10 minut, bo trochę był dla niej to wymagający ten trening. Dobra, więc ja już sobie z niej zsiadam. Okej. Jeszcze tylko ogarniemy przeszkody i możemy już iść do domu. Jeszcze jestem w domu i mogę zabrać się za właśnie ogarnięcie laguny.
Tutaj już właśnie macie rozsiodływanie laguny w trochę takim przyspieszonym tempie. Staram się ogólnie za każdym razem moje konie rozsiodłać. Co prawda nie zawsze mi się to udaje, ale staram się to robić jak najczęściej, jak mi się to uda. Ja zawsze sobie właśnie segreguję moje wszystkie ogłowia, wytoki, wodze też trzymam na przykład osobno. I zazwyczaj właśnie moje konie potem już mają założony albo halter, albo kantar. Aktualnie nie mam takich dopasowanych do nich kantarków, muszę właśnie zrobić im nowe, więc najczęściej po prostu mają halterki. Tutaj już tam ją dokładnie czyszczę sobie. Również zabiorę się za grzywę, psikam ją sobie tutaj odżywką i ją wyczesuję. Właśnie ja Wam bardzo polecam sobie wziąć taką odżywkę, czyli tak w sumie prawdę mówiąc to wodę, ponieważ kiedy popsikacie Waszą grzywę taką odżywką, to po prostu ta wełna nie powinna się aż tak rozwarstwiać na końcach, jak to widać po czasie na niektórych właśnie włóczkach. I już zakładam Lagunie halterek i już jest ogarnięta po treningu.
Dziękuję Wam za oglądanie tego treningu i do zobaczenia. Pa!